12 lutego około godziny 4 rano terroryści przyszli do wioski Maika, leżącej nad jeziorem Edwarda na północnym wschodzie Demokratycznej Republiki Konga. Najpierw wyciągnęli z domu 20 osób. Gdy mieszkańcy wioski obudzeni hałasem zaczęli gromadzić się na placu, porwali kolejnych 50 mężczyzn, kobiet i dzieci. Skrępowali im ręce i wyprowadzili z wioski. Po 2 dniach w nieodległym kościele ewangelicko-baptystycznym w Kasanga znaleziono 70 skrępowanych ciał pozbawionych głów. To byli ludzie, którzy zginęli tylko i wyłącznie dlatego, że byli wyznawcami, wierzyli w Jezusa Chrystusa. Oni nie zginęli, tak jak słyszeliśmy tu od rozedrganych przedstawicieli lewicy, bo pasterze walczyli z rolnikami o pastwiska albo wskutek walki o minerały. Ci ludzie zginęli dlatego, że byli chrześcijanami. A my w chrześcijańskiej Francji dzisiaj debatujemy na ten temat znowu pod osłoną nocy, tak jakbyśmy się wstydzili nazwać rzecz po imieniu. I nie ma znaczenia wasza polityczna poprawność. Ci ludzie zginęli dlatego, że byli chrześcijanami. Jeżeli my będziemy milczeć, kamienie będą wołać. Dziękuję.